Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie daily vlog. I tutaj sobie Sonia leży, bawiła się właśnie tym swoim bałwanem, który jest właściwie mój, ale ona go sobie wzięła. No i teraz tutaj odpoczywam. A ja będę dla was nagrywała, jak coś będzie ciekawego. Co tam, Sonia? Dalej sobie będzie gryzła pluszaka. Pokaż się, Soniczka. No i ja jej niedawno przemywałam oczy, ale widzę, że chyba znowu nie będę musiała jej niedługo przemyć. Co tam? Co tam, malutka? No więc będę dla was dzisiaj nagrywać filmik. Tak, Sonia się już uczepała, tutaj wstaje sobie. I do zobaczenia potem. Nalewam też właśnie świeżej wody dla Soni. No bo wiadomo, że trzeba pieskowi zmieniać. Zaraz ją tu zawołam właśnie na śniadanie. Teraz będę szykować śniadanie dla Soni. Tutaj już nasypałam sobie karmę i jej to pomieszam z pasztetem. I potem jej dam i ona sobie zje takie śniadanko. Teraz będę przygotowywała śniadanie dla Zuzi i dam jej trochę listków kapusty pekińskiej. I jej właśnie zaniosę. Na pewno sobie to zje, bo ona lubi tą kapustę. Ja teraz idę poszukać Zuzi, gdzieś w pokoju jest. I dam jej właśnie tą kapustę pekińską na śniadanko. Tutaj Sonia sobie siedzi na pufie. I strasznie świeci słońce, więc nie wiem, czy coś w ogóle widzicie. O, tam jest Zuzia. Tam jest, więc jej dam tutaj śniadanie. Tak, Sonia też oczywiście idzie.
I ona już sobie tutaj je, tylko nie wiem, czy coś w ogóle widać, bo mam strasznie słońce świeci tutaj od okna. Zaraz wam pokażę Sonię. Sonia też wzięła sobie tą kapustę pekińską. I tutaj rozwaliła na podłodze. Wychodzimy teraz z Sonią na spacer. Biorę ze sobą tą piłeczkę dla niej, żeby jej może trochę porzucać. I biorę jeszcze tą smycz wyciąganą, co z jej przypnę. No i oczywiście woreczki. Jakieś smakołyki, nie wiem czy mam ze sobą, ale może coś tam mam. Więc my teraz wychodzimy, nie wiem czy wam coś nagramy. A jeszcze zobaczę, jak wam coś nagram, to wtedy wam na pewno pokażę. Zaraz tutaj powyciągam sobie jakieś smaczki, bo będę chciała z Sonią trochę, z Sonią trochę poćwiczyć yy, jakieś komendy, sztuczki. I tutaj poszukam jakichś smakołyków odpowiednich. Tutaj mamy te, ale te smaczki to się nie nadają do sztuczek, tylko tak, żeby Soni dać. Możemy jeszcze z tymi z Boscha poćwiczyć coś.
I tutaj mamy jeszcze te dropsy. Jeszcze mieliśmy takie smakołyki z Winstona, które Sonia bardzo lubi, tylko nie wiem właśnie gdzie one, gdzie one są. Jest tutaj chyba te. Sonia bardzo lubi te smaczki, więc może te jej trochę tak pokruszę i z tymi trochę poćwiczymy. Sonia już wącha, bo czuje swoje smakołyki. Albo tutaj wezmę jej te dropsy. Tylko nie wiem, bo tu są... A tu mamy jeszcze te ciasteczka Lolopets. Wkładałam jeszcze te rybki, te resztki z poprzedniego opakowania. Nie mogę otworzyć. O już. Sonia, no. Dobra, masz jednego. Dobra, już zję sobie tego jogurtowego dropsa. Yy, I może poćwiczymy z czekoladowymi. Sonia. Dobra, może jeszcze jednego mlecznego dostanie. No i my sobie poćwiczymy jakieś komendy. Wstań. Poproś. Leżeć. Od razu się wstydzi. Wstydź się. Tulaj się. Poproś. Leżeć. Chciałam też wam powiedzieć, że zapraszam was do konkursu, który już ogłosiłam na moim kanale. I ten konkurs potrwa do szóstego kwietnia i jest on z okazji czterystu pięćdziesięciu widzów. I możecie zdjęcia mi przysyłać właśnie na maila albo tam na fanpage'a mojego do szóstego kwietnia do północy. Oczywiście, jeżeli chcecie, no to możecie wziąć w tym udział. Nagrody to są dwie paczki smakołyków jakichś dla psa oraz jakąś zabawkę też kupię.
No i właśnie jeżeli chcecie, no to możecie brać udział. Ja Was oczywiście zapraszam. Sonia już sobie tutaj zasypia. Więc będzie sobie tutaj pewnie spała teraz. Może jakąś godzinkę czy ileś. No nie wiem, czy może będzie jeszcze w sumie u nas coś ciekawego, nie wiem. Jeżeli już wam nic nie nagram, no to żegnam się z wami. No jeżeli tam jeszcze wam coś nagram, no to się odezwiemy. Sonia teraz sobie śpi, a ja trochę sobie polepię coś z modeliny, bo od jakiegoś czasu lepię właśnie z modeliny. I tutaj mam taką cukierniczą. Ta brokatowa też jest fajna. I jeszcze tak nie umiem za bardzo lepić, dopiero się uczę takie niektóre rzeczy lepić. Na razie mam chyba ulepionych kilka tylko rzeczy. Tutaj takie właśnie różne. Takie ciastko. Takie coś. Takie ciastko z nadzieniem. No i ja jeszcze nie za bardzo umiem, jeszcze tak trochę nie wychodzi to, ponieważ od niedawna właśnie zainteresowałam się lepieniem z modeliny. I teraz sobie trochę właśnie polepię, póki Sonia śpi. Już ulepiłam trochę rzeczy. Tutaj takie trzy ciasteczka z kokardką. I teraz taką owieczkę i nie wiem właśnie, czy nie dam sobie do koszyczka, do święconki. Ponieważ no owieczka, baranek, no to kojarzy się z świętami, więc może jak ją upiekę już w piekarniku albo ugotuję, to dam sobie taką owieczkę nawet do koszyczka. Będzie fajnie wyglądała. Chociaż wiem, że mi to nie bardzo wychodzi, ponieważ ja nie robię tego aż tak starannie, bo jeszcze nie umiem. Upiekłam, znaczy ulepiłam tyle tych śliwek, tak dużo śliwek. To jest właśnie ta modelina z brokatem, bardzo ładnie wychodzi. Chociaż u mnie nie, nie tak starannie, jak powinno to być. I jeszcze trzy takie jabłuszka. Takie. Takie z policzkami. No i taka świnka, znaczy głowa świnki właściwie. No i w sumie to tyle rzeczy tylko.
Chciałabym kiedyś sobie Sonię ulepić z modeliny, nie wiem, czy się da. Albo może Zuzię. Zuzię będzie chyba łatwiej, a Sonię trudniej. Co tam? Sonia? Jesteś głodna? My znowu wychodzimy i z tą smyczą. Teraz bierzemy te szelki też yy, zakładane tylko tutaj na łapki. Tylko te grubsze niż wcześniej. No i teraz idziemy sobie. Idziemy, Sonia? No. I może jak coś to wam nagramy. Co, Sonia? Co, Sonia? Co, malutka? Idziemy, chodź. Teraz sam dam Soni to... Yy, chciałam dać Soni coś, jakiegoś gryzaka. Tylko muszę tu znaleźć. O, może to. Tak, tu jest to Pedigree Dentastix Fresh. Więc może takiego jednego jej dam. Tylko wyjąć nie mogę. Więc może takiego jej dam. I ona sobie to zje.
Chcesz, Sonia? Sonia je sobie teraz ten patyczek z Pedigree, tylko ten z Pedigree chyba fresh, czy jakoś tak się to nazywa, ten zielony, co jest w kolorze zielonym. Tutaj trochę nagryzła. Tu łapka sobie z bliska. Ja właśnie wróciłam sobie ze sklepu i byłam po czasopismo Przyjaciel Pies, ponieważ dzisiaj wyszedł nowy numer. Tak, jest kwiecień. Kosztował sześć dziewięćdziesiąt. I chciałam wam tutaj pokazać pewną rzecz. Ogólnie numer prezentuje się tak. I chcę poszukać tutaj pewnego artykułu. Tylko teraz go nie znajdę.
Jest
Artykuł, że już są kleszcze właśnie i trzeba uważać na swoje psy. Ja sobie niedawno kupiłam u weterynarza właśnie już środek przeciw kleszczom i będę jej podawać. A tutaj Zuzia sobie siedziała w legowisku Soni, teraz schodzi. No więc, więc ja Soni podam. No, będę tu przybliżyć jeszcze. No. I byłam też w sklepie już kupić ym, trochę nagród do konkursu, który organizuję. No ale nie będę ich wam pokazywać jeszcze, więc tak jak mówiłam, są to dwie paczki smaczków oraz yy, jakaś zabawka, więc smaczki już kupiłam. No i to w sumie wszystko. Tutaj jeszcze Sonię mamy. Tak, Sonia przyszła do gazety, do wszystkiego. Do Zuzi. No. Teraz sobie siedzę na komputerze. Tutaj na blogu Soni. I zastanawiam się właśnie nad zmianą tutaj tego nagłówka, to znaczy nie nazwy, tylko tych zdjęć. A jeszcze zobaczę, czy tak nie zrobić coś innego tutaj. No i jestem też na y, stronce Soni, czyli na naszym fanpage'u. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, że mamy fanpage'a i że tutaj dzieje się najwięcej. I tutaj jest całe ogłoszenie konkursu. No właściwie to samo, co pokazałam w filmiku, ale tutaj jest też ogłoszenie na fanpage'u.
Tutaj mam też, zawsze daję Wam linki do wszystkich stron, jeżeli jest nowy jakiś filmik, to Wam daję tutaj link. Tutaj są też zwykłe zdjęcia, takie z naszych codziennych dni z Sonią. I kiedy jest też nowy wpis na blogu, to tutaj Wam też daję link, że jest nowy wpis. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszam Was na naszego fanpage'a Świat Czterech Łap. No i to wszystko. Teraz posiedzę sobie trochę na komputerze. I nie wiem, czy jeszcze będzie coś ciekawego. W tym daily vlogu to już wszystko i do zobaczenia w kolejnych filmikach.